Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, znów wjechaliśmy na ten piekielny most, który ostatnim razem, e, no, nie dał nam przeżyć. Troszkę bardziej w lewo? Dobra, idealnie. Idealnie, super. Także e, ten, lecimy. Ty, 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 ty. Do przodu, dalej do przodu. dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Lewo, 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 lewo. Dobra, teraz do przodu. Najpierw do przodu. I teraz dalej w lewo. O tak, o tak, super. Będzie dobrze. Super. Lewo, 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 lewo.
Tu?
Bardziej w lewo, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O tam, tak. Za fajnie. O tak, obok tego drzewka i prosto do przodu. Prosto do przodu. Yeah! Super Bert.
Gdzie teraz?
Super Bert kręci w lewo, Super Bert. Okej, i witamy na kolejnym moście. Ten most chociaż się nie pali. O tak. Idealnie, super. Wow, jaka panorama. Keep Californication. Dobra, um, prawo. Jesteśmy w jakimś wąwozie. Jeszcze prawo, jeszcze prawo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, i teraz prosto. No jest idealnie, Bercik. Cała naprzód. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Super. Niedźwiedzie, coś ten? Nie, nie ma niedźwiedzi.
Cicho.
Ty, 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 ty. Prosto. Prosto, prosto. Dobrze.
Dziwi mnie tylko, że my ciągle jedziemy pod górę.
Czyli kiedyś będziemy musieli zjechać z, dół, z powrotem w dół jakby, nie?
Teoretycznie tak, tylko gdzie tu takie wielkie góry są?
Okej. Przytul się troszkę bardziej do prawej.
Ups.
Wiesz co, stój, stój. Bo to jest, może ja nas lepiej tam podepnę z tyłu, tak na wszelki wypadek, wiesz?
Powiedz, że starczyło ci linki.
Starczyło mi linki!
Ale pociągnąłeś mnie aż za sobą, wiesz, kawałek.
Tak?
No.
<laughs> um, jestem silny. Dobra, i znalazłem nawet złom. Sznorres wkracza do akcji. Dobra. Dobra. Okej, stój.
Tak, teraz jest okej. Idź tam, zobacz, co się za tą górką dzieje.
Dobrze.
Po co ty tu sie- siedzisz? Idź mnie stąd.
<laughs> Dobra, już idę, no. Tylko dlatego, że jestem pulpecikiem. Uuu. Wygląda, jakbyśmy wjeżdżali do gigantycznej kopalni, stary. Chodź. Dajesz, Bercik, dajesz. Hop, hop. Dajesz. Dobra. Hmm. Okej, poczekaj na mnie. Hop.
Jesteś pewien, że my tam mamy jechać?
Mm, jako, że jest to jedyna droga, która jest przed nami. Tak, tutaj na górze. Chodź, a poczekaj, wejdę na, gór na tą górkę. Nie zaszkodzi, zobaczymy, co tutaj jest. Nic za daleko. Wow. To jest piekło. Także ten, my zaraz będziemy z piekła rodem. Tutaj nic nie ma, Bercik. Zwijamy się stąd. W tyłek się gorąco robi. Co naprzód, Bercik?
Nieustraszeni. O, jak to pierdyknie, stary. Nieustraszeni. Bardziej w prawo. Dobra. Dobra, idealnie. Okej, duże miejsce. Ale jedź prosto. Wow. Dobra. Okej. To wygląda...
Jadę powoli na jedynce, bo... bo.
No, tak... O! Zapal światło! Okej. E... Okej. Albo coś jest ze światłem, albo właśnie troszkę się znów przyciemniło. Hmm. Nie podoba mi się to. Pomalutku do przodu. Mamy jakieś inne ustawienie świateł?
Nie.
Dlaczego? O!
O.
O!
O.
A, super, dobra. Superbert, wkraczamy do akcji. Dalej.
Rozejrzyj się po prawej, czy tam nic nie ma.
Znaczy, tam są belki i tak jakoś dużo nie widziałem innego rzecz, innych rzeczy. Ej, widzisz to co ja?
Checkpoint, checkpoint, checkpoint.
Mamy checkpoint, stary. I, i złom, stój.
A!
I epipeny.
Co to leży?
To są te strzykaweczki, z którymi możemy się nawzajem... A nie, to są flary. To są flary. Okej.
Czemu na, na zewnątrz znalazłem młotek? Na schodkach.
Znaczy... Ej, masz jakieś poparzenia czy coś?
Nie.
Aha, dobra, bo tutaj są kremy. Jakby do nasmarowywania. Dobra.
Zbieraj, wszystko zbieraj.
Wszystko zbieramy, wszyściutko. Potrzebujemy wszystko. I najbardziej będziemy potrzebowali też te flary chyba. Bo ja myślałem, że my będziemy z piekła rodem, a do piekła to my dopiero wjeżdżamy. Uuu, będzie gorąco, stary.
Uuu, stary.
Co jest? Ale fajny berecik.
Tu masz jeszcze czapeczkę tam w środku.
Wyglądasz jak taki mały żołnierzyk. Ej!
Weź tę czapeczkę.
Czapeczka.
Tu, tu jest napisane no smoking.
O, patrzcie na mnie, no smoking.
Ty, tu są dwa, dwie puszki tego, nuggetsów.
Hmm.
Zbieramy i ten, zanosimy do samochodu.
Rabuj wszystko. Hop, rabujemy. Ale mi się wydaje, że musimy... Musimy uważać na tę parę, co tak tutaj wybija, bo mi się wydaje, że nią się idzie dobrze sparzyć.
No to uważaj.
No. Dobra. Musimy się coś pozbyć i zrobić miejsce na te rzeczy, bo szkoda by było, jakby całe jedzenie nam znikło. A z racji tego, że w tym momencie wjeżdżamy do piekła, wydaje mi się, że będziemy potrzebowali tych kremów.
Czekaj, te flary gdzieś trzeba poukładać.
No właśnie, tu się zaczyna... Tu się zaczyna problem. No, przykro mi bardzo, musimy składować rzeczy w naszej szafie uniwersalnej.
Ja w ogóle bym się tym samochodem tu obrócił trochę, bo tam coś może być fajnego, wiesz?
Kibel. Mhm.
Tylko my tego nie widzimy.
No właśnie, zastanawiam się, czy Nie poświęcić jednej czy dwóch flar tutaj dookoła, wiesz?
Mogą się przydać na później, także ja, dopóki możemy się odwrócić samochodem, odwróciłbym się samochodem, bo tu jest dużo miejsca.
Dobra, to... Dobra, to wiesz co? To chodź, popakujemy te flary.
No właśnie popakowałem.
Dobra, Bercik, wiesz co to znaczy?
Tam jest, tam antidotum ci rzuciłem.
Spoko.
Dawaj browara.
No właśnie. It? Ło, ale tam ciemno. Nawet nie słyszałem kiedy toink. Zdrówko, stary.
No już wypiłem. Tu jest spawa... Ty!
Hop.
Pilot! Kolejny pilot!
Ej, widziałeś? Czyli...
Co?
No, masz kolejny pilot, czyli tak jakby znów powinno być ich, nie wiem, sześć?
Teraz powinno być sześć.
Radosny Bercik, super.
Tam olej rzuciłem, nie?
Happy Bird, ojej. Kurde, nawet nasza szafa uniwersalna tyle nie da rady.
Chcesz kawę?
E, no, bardzo chętnie.
To masz.
Aha, i wyrzucam jeden Emanuel, nie?
No, słyszysz? Masz. Rzucam ci kawę.
Jit. Dajesz. Toink, toink. Uwielbiam tak mocną kawę, że nie wypada z kubka.
<laughs> Już raczej mazut, a nie kawa.
<laughs> No. Dwa piwa wypite. Czekaj, no nie będziemy ze śmieciami jeździć. Co to takie? Hop. Można flarę postawić? O, um, wybacz.
Mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pilotów.
Nie można.
Wiesz co, bo z tym pilotem to jest taka sytuacja, że jak my byśmy go zgubili jakiegoś, że nie mielibyśmy żadnego, no to jesteśmy w tyle, że tak powiem.
No, to fakt. Takie.
Uważaj, klucz do kół leci.
Dobra. Spoko. I do szafy. Hop. I do szafy. Hop. Oh yeah. Dobra, ale nazbieraliśmy rzeczy. Hop. Stary.
Przydałby się ciężarówka zamiast kampera.
No. Ty, ty, ty.
Samochód jest cały, bo tu jest spawarka jakby co, nie?
Ty, ty. Hop. Tak. O, poczekaj. Ty.
Stary, tu z tyłu ile rzeczy jeszcze leży.
Gadasz.
Za domkiem.
Za domkiem tym dużym czy tym małym?
Tu.
O.
Tam jeszcze leży zgrzewka piwa. Złom już, złom i jedną strzykawę już pozbierałem.
Uuu. Super. Znaczy, z jednej strony jestem bardzo zadowolony i się cieszę, ale z drugiej strony mam taką trochę obawę, dlaczego jest tutaj aż tyle rzeczy, które nam się przydadzą. Wiesz, o co chodzi. Też, też czuję, że coś się nie zgadza?
Wiem, wiem. No.
Oink. Yeah. Dobra, i młotek naturalnie do kibelka. Hop. Um, jakbyś musiał iść do kibla, to weź ze sobą łopatę. Siadaj za kółko, a ja idę na pozycję orła. Dobra. Sznorres jeden na pozycji. Bert, Bert, kręcisz. Ło, jakie tu echo idzie. O, podejdź troszkę do przodu, tam ewentualnie coś widziałem. Okej, widzę dużo kamieni, ale nic, co by mogło się przydać. Okej.
Oh yeah. Nie wiem, kiedy ostatni raz byłem taki em, radosny na widok takiej chatki. <laughs>
Dobra, to gdzie teraz?
Em, Wychodzi na to, że prosto. Tam w stronę piekła.
Ja bym tam poszedł i się rozejrzał, zanim tam pojedziemy samochodem.
Eee, jesteśmy przy checkpoincie, dajesz gazu.
Nie. Nie będę tego gówna zbierał jeszcze raz wszystkiego.
Dobra, idziemy obserwować, co Bercik knuje, chodźcie. Uuu, jest tu tak ciemno, że moglibyśmy w każdej chwili wpaść gdzieś w jakiś dół i nawet byśmy tego nie zobaczyli, Bercik. Także...
No to tu się, tu się nie jedzie. Od razu ci mówię.
Mm, tam się na pewno jedzie, chodź.
Chyba że...
Chodź, chodź, Bercik.
No ale to nie będzie łatwa jazda, od razu ci mówię.
A kto ci powiedział, że będzie łatwo? Życie. No. Wybraliśmy się na wycieczkę, to teraz trzeba wrócić do domu. Ale nie pamiętam, żebyśmy tą drogą jechali tutaj.
Ja też nie.
Hmm.
Ale pożarów też nie pamiętam, żeby były.
No tak, no tak. Ważne, żeby się jechał ostrożnie. A, dobra, dobra. Okej, dobra, tutaj musimy jechać ewidentnie prosto po tych kamieniach. Tylko nie wiem, czy tam nie powinniśmy coś położyć. Poczekaj sekundkę.
Nie ma tam nic.
Nie ma tam nic. Um, rozpędź się trochę.
Nie zamierzam.
Nie zamierzasz, bo tam jest taki kamień, który powinniśmy troszeczkę przeskoczyć, wiesz?
Damy radę.
Dobra. No to lecisz, Bercik. Oh yeah. Oh. Dobra. O, zobaczcie na mnie. Nie rozpędzę się. Damy radę. Jak ja cię teraz mam stąd, kurde, wyciągnąć? Sekundę, najpierw muszę jakoś się dostać z powrotem na kampera. Aha, no tak, dobra, poczekaj. To może tędy, albo tędy, albo tamtędy. Shit. Ha. Bercik, mm, zapomniałeś, że jesteśmy w piekle, także musiałbyś jakby... O tak, o tak, o tak, dobra, super. I wiesz, co zrobimy? Wysiądź na chwilkę i rzuć mi przednią część wyciągarki oraz pilota, bo tutaj nie ma nic, w co on mógłby wpaść i się stracić. I wtedy ja ci tutaj może spróbuję pod coś podpiąć. Tam z tyłu są jakieś drzewa czy coś może? Tutaj chyba cię o to mogę zahaczyć.
Pilota chcesz, tak?
Pilota i musisz mi rzucić e, linę z wyciągarki tutaj. To jest zorganizowana akcja, Bercik.
Znajdziesz tego pilota, jak ci go rzucę?
Lepiej rzuć za daleko jak za blisko. Super. Widzę cię, pilocik. Mam go! Dobrze, że guziki się świecą. Świetnie. Dobra, Bercik. Tak, mamy to. Dobra. Stary? Ty się rozpędzaj, a ja cię będę ciągał e, jednocześnie. No to dajesz gazu. Na trzy cztery.
Czekaj, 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 spróbuję jeszcze. Nie.
Nie, nie wyciągnie dalej. Dobra. No to dajesz gazu.
Trzy, cztery.
Gazu! Aaaa! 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 Ciągnij!
Wiszę.
Wyciągarka ciągnie. Moment. Dobra, dobra. Okej, okej.
Dobra, odpiąłem cię.
Musisz, musisz mnie odpiąć, bo... No dobrze, gdzie teraz? Tam?
Stój na chwilę w miejscu, pogubiliśmy rzeczy.
Dużo?
Nie wiem, ale widziałem, jak coś się posypało ewidentnie. Co my tutaj mamy? Dobra, tu jest pilocik najpierw, ciach. A teraz tu jest ciemno i nie widzę nic. A, A widzę. <gasps> Bercik. Prawie byśmy zgubili twój ulubiony młotek.
Co? Z... O, ten czerwony?
No i kratę browca. Nie widzę nic. Aha, jestem w środku. Ale tu ciemno. Okej.
No więc właśnie dlatego ja się nie ruszam.
Okej. To... Przykro mi bardzo, ale od, odkładamy kratę browara. Um, nie idę po nią, bo tu jest naprawdę tak ciemno, że boję się, że nie znajdę drogi. Ale poczekaj! <laughs> Bo jak pojedziesz beze mnie, to też nie znajdę drogi.
Przecież byłeś dopiero co w samochodzie.
No ale wysiadłem, bo ja jestem orzeł. Idę na pozycję orła. Okej, co ja widzę? Aha, czy ja jestem na samochodzie? Stary, ja nic nie widzę. Aha, poczekaj, jestem pod samochodem. Dobra. Ja lepiej pójdę przed ciebie, wiesz? <laughs> Chodź, Bercik.
Łaź tak, żebym cię nie rozjechał, nie?
No. Kręć, kręć tutaj. W lewo, tak, o. Okej, tu są deski, to nie jest dobry znak. To nie jest dobry znak. Tutaj są deski. Tutaj można iść dalej. Okej, ale tam może na boku coś było. Chodź, musimy użyć flary.
Niedźwiedź!
Co ty gadasz? Trąb! Trąb! Zacznij trąbić!
Nie... Ja właśnie wysiadałem i teraz nie mogę wsiąść za kierownicę.
Dobra, spoko. Ej, niedźwiedź, wracaj. Zostaw samochód. No. Dobra. Ja go na razie odciągam, ty spokojnie znajdź, co tam masz znaleźć.
Jezu, dlaczego ja się nie mogę ruszyć?
Gdzieś ugrzęzłeś gdzieś, co? Dlaczego jest tutaj niedźwiedź? Why? Why?
Dlaczego jestem poza samochodem nagle?
Okej, poczekaj, ja chyba otworzyłem drzwi z samochodu. Niedźwiedź chyba pobiegł gdzieś za tobą. O właśnie, dobrze. Okej, nie widzę niedźwiedzia. Udało mi się wejść do samochodu. Czyli pewnie flary nam się porozrzucały.
Nie.
Jak się... O, poczekaj. Gdzie ona jest? O, mam jedną flarę. Mam jedną flarę.
Dobra.
Um, uh, ale gratka.
Wow.
Dobra.
Ty, ty z tą flarą możesz biec przodem.
No.
Niedźwiedzia jeszcze, kurde, jej brakowało. To jest, tu są śledzie, które są, które leżą, dobra.
Widzę, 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 widzę. Trzeba je wziąć by było.
Na pewno będą potrzebne.
Most.
Tu jest most. A, no.
Nie wpadnij tylko, nie?
Całkiem spory most. Najwyżej się odpali flary i się pieszo wróci po ten. E, odbij trochę. No, dobra, dobra, idealnie, dobra. Najwyżej się po deski wróci. Ej, tu są rzeczy! Tu są rzeczy, tu są epipeny, fajne rzeczy, dobra, dobra, dobra.
No dobrze, tylko gdzie my je wsadzimy, te fajne rzeczy?
Ej, i tu jest jakaś chatka. Chodź.
Checkpoint?
Nie wiem. Ale leży tutaj dużo rzeczy, także mam taką nadzieję. Dobra.
To nie jest checkpoint.
To nie jest checkpoint, ale rzucam flarę i trzeba pozbierać trochę rzeczy. E, póki jest jasno, e, idź do kibla i zobacz... A, dobra, tutaj leży też jeszcze flara, spoko.
Dobrze, przepuść mnie. No albo zbieraj, albo mnie przepuść.
No zbieram, zbieram. Najpierw muszę zobaczyć, co tu dają. O, mamy nawet dwie kawy, zoba. Zdrówko, Bercik. Hop.
Zdrówko. Ty już tego oleju mamy tyle, że wiesz co, nie wiem, czy, czy, czy go brać.
Nie, nie, musimy się pomału zacząć decydować między rzeczami. Na przykład flara w ręku jest dużo ważniejsza. Tu są koła, których nie potrzebujemy. Jest tutaj coś z tyłu. Za domkiem tutaj nic nie... Deski? Dobra, zaraz trzeba będzie odpalić flarę dalej. Dobra, odpalam tą flarę, zaraz ją wezmę ze sobą.
A, drzwi, drzwi nie było, bo, nie, bo drzwi nie było, no.
Aha, okej, rozumiem. Epipena. I burgery, eat.
Nie rób tak.
<laughs> Nie rzucać burgerami?
Nie, bo wydawało mi się, że tu naprawiam samochód, nagle wiesz, obróciło mnie o sto osiemdziesiąt stopni.
Czapeczka. Nie, to nie jest czapeczka. Tam się nie opłaca. Jest tam coś na dole? Nie, nie.
O, anten, tej drabi-, drabinki na dach też już nie było.
O, a, to dlatego nie mogłem wejść. A, kusi, kusi. A, nie, nie, nie robimy tego. Nie, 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 nie. Nie. Tym razem nie. Dobra.
O, flipatronik tu leży.
No, a my mamy jeszcze nasz?
Powinniśmy mieć na dachu dwa.
No, chyba że się odpięły. Nie, nie odpięły się. Jakbyś mógł naprawić dach, to by było spoko. To bym miał po czym spacerować. Dzięki, stary. Bardzo fajnie z twojej strony.
Dobra, samochód jest pełen, zdrowy.
Dobra, na sto procent nie możemy jechać na prawo, tylko musimy jechać na lewo, bo na prawo są szczebelki ze złomem i jakimś, e, ja, jakimiś dziwnymi rzeczami, e, co nas niekoniecznie interesują.
No, ale wychodzi na to, że te flary w tej grze się nie kończą.
A stary, ja już wiem, dlaczego te deski były potrzebne.
Do czego?
Bo tu jest winda.
Gdzie?
Tu jest winda.